Imię mam Wiesiek. No, no ja niestety tak samo jak Wojtek, ja tu przychodzę, żeby się nie napić. Ja tu nie przychodzę nic nikomu dawać. Jestem takim egoistą, tak zapatrzonym w siebie. Ja próbowałem, tak jak ci inni tutaj, mądrale, no nie? Nie wady charakteru, nie, nie alkohol jest twoim problemem, tylko wady charakteru. Ja mówię tak. No i się napiłem i okazało się, że jestem taki sam, <laughs> kurwa, tylko troszkę gorszy. No. Ja tyle takich pierdół się tu nasłuchałem, żeby przychodzić, żeby dawać. Co ja mam dawać? Jak jestem kawał sukinsyna, no. Mi się dzieci boją. Ma czterdzieści lat chłop i się boją ze mną spotkać. No i co ja będę tu pierdzielił? Ja tu przyszedłem coś z ciebie dać? Co mogę dać? Kiedyś to jeszcze w ryja mogłem dać. Teraz już nawet to nie mogę. No, no bo to ja mam sześćdziesiąt sześć lat już. Nie ten wzrok, nie ten ten. Więc to jest, to jest tak, to Woron pięknie powiedział, z kiszonego ogórka nigdy nie będzie świeżego. Nigdy. Jestem kawał drania i tak jak powiedział Wiktor, najpierw był pijany skurczysyn, nie będę klnął, ale teraz jest trzeźwy, ale jeszcze skurczysyn, no nie? Ja, ja na, mi się nieraz wydaje, no dobrze, że już Jurek poszedł. Ja go wczoraj to chciałem piznąć przy, przy, przy czajniku normalnie. Go za, a mi mówią, bo to chory człowiek. A ja mówię, a ja jestem zdrowy? Ja jestem zdrowy? Przecież mnie, jak prokurator krzyczał dwadzieścia dwa lata pozbawienia wolności, to mnie najpierw psychiatrzy badali, no nie? Czy żeby, żeby młody człowiek takie rzeczy robił, nie? Ale yy, ja bym chciał, ja bym chciał tutaj, ja robię. Nawet służbę teraz wziąłem, znowu na Placu Grzybowskim, wi- witającego. Mówię, kurczę, bo to jednak służbę trzeba robić w realu i co jakiś czas, żeby to nie, nie odpierdzielało, nie? Ale ja, ja miałem ten dar, jak, jak, jak nie piłem piętnaście lat, tak naprawdę to nie wiem, cały czas mi to szło tak do góry, do góry, do góry, a później nagle <laughs> zaczęło spadać w dół, nie? No i wtedy się nachlałem i, i w ogóle spadłem i aż, aż, aż zostałem bezdomny, nie? Dzisiaj, dzisiaj ja już nie wiem, czy ja się zmienię, nie? Mi się nieraz wydaje, no tak jak tutaj w pierwszej części, no, że jest taki wzruszony, nie? Yy, tego, a wystarczy, że ktoś mnie pod, pod trochę podkurzy i tak dalej. Ja zapominam o wszystkim, że ja jestem, że już mam swoje lata, że nie dam rady, że to, że tamto, gdzie tam.
Także ja wiem, że miałem, miałem tą szansę, nie? Ale ja po prostu zapiłem. No I, i dla mnie, i dla mnie dzisiaj, dla mnie, ja na przykład wstaję rano i mówię, a pff, kurwa, nie chcę kląć, no. Mówię, ja pierdzielę, zapaliłbym, napiłbym się i w dupie z tym wszystkim, nie? Ale mówię, nie jestem sam, no, nie jestem sam. Mówię, tylu chłopaków się załamie przecież. Tam ta moja narzeczona jeszcze cały czas, nie? Kurczę, mówię. No, tam większość to, to by radość miała. Zobacz, zobacz, znowu pije. <laughs> Zobacz, znowu się nachlał, widzisz? Ale są tacy, co by się załamali. No, by się załamali, no i też by popłynęli za mną. No niestety, jak coś się robi w tej wspólnocie, to ma się i zwolenników, i przeciwników. A najlepiej to cicho siedzieć i spod, spod tego gówna się nie wychylać i tam... Uj. <clears throat> Nie, ja po prostu mówię tak, jak czuję, tak jak ten. Robię, robię dziwne rzeczy. Niektórzy mi dziękują, niektórzy, niektórzy mnie szkalują. Ale ja, ja dzisiaj wiem, że jestem beznadziejnym alkoholikiem. Że każdy dzień to jest dla mnie cud tak naprawdę. Moja, moja trzeźwość dzisiaj to jest, to jest cud. Ja w ogóle nie, nie powinienem żyć. Już dawno powinienem gdzieś tam gnić i, albo tam nie, nie wiem co, ale jeśli, jeśli żyję, to muszę zrobić wszystko, żeby ten dzień zaczął mnie cieszyć. Nie? A te wszystko to jest, to jest między innymi przyjście tutaj. Nie? Przyjście na to spotkanie i, i przypomnienie sobie, że nie jestem sam, że, że nie wszystkim jest tak kolorowo, że się cieszą, że na Facebooku o, jestem tu, jestem tam, jestem tu, jestem tam. Nie, tylko niektórzy są, jak to się mówi, bliscy rozpaczy, a jednak nie piją, nie? Ja to zawsze mówiłem, daj, daj bananie mał, daj banana małpie i ona się będzie cieszyć, nie? I sam tak robię, mi się tak właśnie wydaje, że jak ja, ja dzisiaj idę na noc na taką imprezę, nie? Nad Wisłą. Tutaj Depeche Mode przyjeżdża na Narodowy, ja tutaj after party idę. Kurczę blade, i co? I... Ale ja nie mogę pić, nawet nie mogę zapalić tam. A tam ludzie będą łoić i to zdrowo, nie? No ja się cieszę, że tam idę, no ale Czy ja jestem taki szczęśliwy? Także cały czas się uczę, nie, cały czas. I, i, i powiem wam jedno, że, że się uczę, nie? Uczę się, a tej nauki nie ma końca i, i, i do końca życia się będę uczył i, i chyba głupi umrę, albo, albo jeśli umrę trzeźwy, to już będzie, to, to już będzie sukces. Dziękuję bardzo.